Cześć, cześć, witam w kolejnym odcinku Babskiego Gamingu. Dzisiaj dosyć nietypowo, z tego względu, że pokażę Wam zupełnie nową grę ze świata Lego, Lego Words, czyli generalnie taki Minecraft w świecie Lego. Zobaczymy, co to jest. Gra na Steamie ma dosyć pozytywne opinie, także jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie tak jest, bo do tej pory muszę Wam powiedzieć, że wiele osób zachwycało się grami właśnie z serii Lego, natomiast one jakoś do mnie nie docierały, może po prostu byłam na innym etapie. Natomiast dzisiaj doszłam do wniosku, że dam szansę Lego Words, bo z tego co widziałam, naprawdę zapowiada się to dosyć ciekawie. Tym bardziej, że też trzeba trochę kraftować, budować, można stworzyć swój własny świat i całkiem ładnie to wygląda, także zobaczymy, z czym to się je najzwyczajniej. Zobaczmy, co my w ogóle tutaj na wstępie mamy do wyboru, bo mamy jakąś mapkę. Tu mamy znajdź świat. A czy ja mogę się przełączyć? Okej, a ja na przykład chcę tu kliknąć. Dobra. O, jest, super. Możemy wybrać sobie postać, paleontolog, odkrywca, albo stworzyć chyba od zera. Okej. Ludzik. No dobra. A weźmiemy sobie <clears throat> na początek panią paleontolog. Co my tu jeszcze mamy? Mamy ustawienia. Zobacz zdjęcia, ekran tytułowy, ustawienia i opcje. Wczytaj świat. Dobra, znajdź świat. Świat 1. No dobra, niech będzie. Przechodzimy do świata w takim razie. Zobaczymy, co to jest. Czy chociaż w jakimś stopniu dorównuje Minecraftowi, czy też nie, bo szczerze mówiąc mam jakieś tam wątpliwości. Dobra. Ruch WASD, skok spacja. O matko. Uff. Jesteśmy w jakiejś sawannie. I co my tu mamy? Mamy jakieś narzędzia. Budowanie z klocków. O matko. Dobra, na razie nie chcę budować z klocków. Malowanie, dodaj teren, usuń teren, wyrównanie, wygładzanie, obniż teren, podnieś teren, wybierz i wyeksportuj. Ok.
O rany. Dobra, czyli mamy jakieś elementy destrukcji. No i co, ja mogę teraz zebrać te klocki? Nie mogę. No to trochę tak bez sensu. Tu mamy dalej ustawienia, skok do góry, dobra. A tu mamy edytor postaci. No świetnie. <clears throat> Nakrycie głowy. Mamy tylko jedno do wyboru. Dobra, weźmiemy sobie, tak jak mówię, panią paleontolog. Niech już to tak zostanie w takim razie. Przedmiotów nie mamy żadnych. Co to jest to? Pomachaj. No dobra, to machamy wam, słuchajcie. Dobra. Okej, no czyli co? Idziemy eksplorować świat. Jeszcze tu mnie to intryguje. Co to jest to? Modele, postacie, stworzenia, pojazdy, budowle z klocków, zestawy. Czy my tu coś mamy? A, okej, coś możemy sobie zbudować. Gotowca jakiegoś, dom chyba. <clears throat> Jeszcze za bardzo nie wiem, jak tu można się poruszać po tej mapie. Obrócić czy coś. Ojej! Ja nie chciałam tego tu zbudować. No nic. Dobra, mamy, słuchajcie, jakiś domek i ludzi w nim. Wow. Pojazdów żadnych, rozumiem, nie mamy. Dobra. Czy ja mogę z tymi ziomkami pogadać? Budowa małego domu. Kurde, jak tu się mapą obraca w ogóle? O, jest. Dobra, E. Oświetlenie basenu. Dobra, coś zdemolowałam generalnie. Mała grządka z warzywami. Skrzynka pocztowa. O, mają pojazd. Czy my możemy ukraść ten pojazd? Q. Aha! No i bardzo dobrze. To jedziemy sobie zwiedzać samochodem. Zobaczmy, gdzie my tu możemy się ogólnie rzecz biorąc przedostać. No, za daleko tym samochodem nie pojedziemy. O, nie jest źle. Tu są ogólnie jacyś ludzie, nawet słoń tam idzie. Dobra, wyskakujemy.
Zimowy krajobraz. Jabłko byś chciał, no ale skąd ja ci wezmę jabłko? E. Q. O! Struś się wystraszył. Ojejku. Q. A, no to mi się, słuchajcie, już podoba, muszę wam przyznać. Super, można na słoniu jeździć. O, bardzo fajne. No i co? Gdzie my możemy teraz pojechać? Czy my możemy sobie jakąś łódkę zbudować na ten przykład i gdzieś popłynąć? Trochę ta mapa jest... O, widzę, że tutaj kryształowy krajobraz jest jakiś samochód. Motocykl. No. Oj! Niedobrze. Kurczę, czy tu można z ludkami pogadać w ogóle w jakiś sposób? Czy następuje tu jakaś... Nie można. No dobra. Zobaczmy, czy możemy wejść do wody. Q. Pożyczymy sobie ten pojazd. Może tu są jakieś zadania w ogóle, słuchajcie, do wykonania. Oj. No, wyskakuj. No dobra. Tam jest jakaś łuna światła. To pewnie nasz domek. Oj! Okej, czy tu można dalej zwiedzać tą wyspę? No wyskakuj z tego pojazdu. Halo. No, skakanie to była spacja i czemuż to nie działa? O, tu coś się dzieje, jest jakiś kościotrup. Może to jest tak jak w Don't Starve.
Tu jest ten kościotrup, dobra. Kurde, wyskakuj. Bez jaj. Moment, zobaczmy w ustawieniach, jak jest skakanie. Wydaje mi się, że to powinna być spacja. Gdzie my tu mamy ustawienia graficzne? Wybierz wszystkie mniejsze informacje. Ok, mamy. Akcja F lub skok spacja lub prawy przycisk myszy. O kurczę. Jest, udało się. Zobaczmy. Dziewczynka. No i co ta dziewczynka? E. Można jej pomachać. A to co to jest tutaj? Nic w zasadzie. Dobra. Czemu ty chcesz tylko jabłko? Ja chcę na tobie pojeździć. Ojej. Wow, co to było? Może tu są jakieś jabłka? Nie ma jabłek. Tu mamy jakieś drzewko. Słuchajcie, co my możemy z tym zrobić? Nic. Dobra, zobaczmy budowanie z klocków. Co my tu możemy zrobić, żeby było w miarę ciekawe? No, jakiś domek trzeba wybudować. Aj, jako to osi. Dobra, cofnijmy się jeszcze na chwilę. Wykładź wyrównanie, usuń teren, dodaj teren. Dobra, wyrównajmy sobie ten teren. W takim razie lećmy.
No dobra. Wyrównaliśmy trochę teren. No i co dalej? Czaszka. O, okej. Można sobie... To jest taka jakaś wysepka. Tu mamy jakiś tunel. Okej. Trochę tak bez sensu. Ale coś mi się tu pojawiło. Co my tu mamy? Jakiś różowy kolor. Co to jest? Kryształ jakiś. Rozwalić go nie można. Słoń, postacie, zestawy, budowla z klocków. Aha. Stara kawiarnia możemy sobie zbudować. No dobra. To zaraz coś tu machniemy sobie konkretnego. Obiekty można jakieś dodawać. To niech i też tak będzie. Zobaczmy, czy uda nam się tu kawiarnię postawić. Albo domego 2. Dlaczego by nie? O, proszę bardzo. Dobra, mamy domek. Pytanie, co dalej? Możemy wejść do środka. Halo. O, jest kominek. Czekajcie, czekajcie. Mamy tarasik. Tylko ty mi nie wychodź tam. Okej. Dobra. Łóżko też mamy.
Powiem Wam, że <clears throat> na tą chwilę według mnie Lego Words mogłoby być dużo bardziej ciekawe, gdyby był tu jakiś chociaż skromny wątek fabularny. No fajnie jest połazić w takim klimacie może nieco bardziej sandboxowym, ale pytanie, no co dalej? Co dalej tutaj można robić? Bo póki co chodzę i w sumie nie wiem, jaki jest tutaj główny cel. Jednak w Minecrafcie można sobie wybrać ten tryb, gdzie w nocy wychodzą potwory. No i jest jakiś cel, przetrwanie. Natomiast tutaj taka trochę luźna zabawa i nic poza tym, no. Przechodzimy tutaj, widać... O! Słuchaj, nie mogę pojeździć na tobie? Nie mogę. O, jest jakaś ta. O, e. Zobaczmy, coś odkryliśmy. Co tam mamy w środku? A, trójząb. Taki trójząb to chyba był w Lego w serii związanej z Władcą Pierścieni. Tak mi się wydaje. Dobra, dalej sobie pozwiedzamy tą wyspę. O, mamy tu kolejną. Bałwan. Halo, ja chcę na tobie pojeździć. Co za lipa. Dobra, no idziemy dalej w takim razie. Słuchajcie, jest mnóstwo tutaj z tego, co widzę, bugów. Między innymi był latający przed chwilą koń. Także cały czas widać, że ta gra jest jeszcze... Yeti. W trybie jakiegoś tam rozwoju. No dobra, machamy, machamy i co w związku z tym? Co my tu mamy? Przedmioty, ok. To my to otworzyliśmy tutaj. O, jest piesek, no super. Okej. Kolejna jakaś tajemna skrzynia, a w niej co tym razem znajdziemy? Maczuga! No, no. Gra na pewno jest fajna dla dzieci, no bo coś można pobudować. Pewnie. Chodź tu piesek. Aj.
No, halo. No i pies za bardzo z nami nie chce się identyfikować. No trudno się mówi. Nic na to nie poradzimy. Mnie najbardziej ciekawi, czy można tutaj gdzieś popłynąć. A, można. A czy my możemy sobie jakąś łódź na ten przykład zbudować? Co ty chcesz ze mną się bić? A, masz ty! Słuchajcie, nawet w grze związanej z Lego jest jakiś element przemocy. Oj, niedobrze. Jedno serduszko mniej. To nie zwiastuje nic dobrego. Zobaczmy, czy uda nam się zbudować jakąś prostą łódź. Czy płaski ten. Czy my tu gdzieś mamy niepłaski? Wolałabym taką klocek. Okej. Dobra, coś tu mamy jeszcze więcej klocków. O to mi chodziło. No i co? Ja się tu odwrócę. Zobaczmy, jak to w ogóle się buduje. A, dobra. Źle to zaczęliśmy. Czy ja to mogę jakoś usunąć? No bo co ja buduję, a nie ma żadnej podstawki. Nie, nie. Słuchajcie, wychodzimy. Dobra. Bo nic nie damy rady. A musimy jakąś łódkę stworzyć. Albo poszukać jakiejś łódki. Ewentualnie. Bo możemy dopłynąć do jakiegoś innego świata. Więc poszukamy łódki. Jak nie znajdziemy, to zbudujemy jakąś tratwę. Szkielet. No. Nie jest tak źle. Rozwalimy sobie. Także ja bym troszeczkę tą grę, przyznam wam szczerze, może udoskonaliła bardziej, bo no bo co? Jeden świat. Dobra, płyniemy dalej, słuchajcie. Ojej. Zobaczymy, co się stanie, jak gdzieś odpłynę.
Czy będzie jakiś rekin, cokolwiek, czy po prostu będziemy tak płynąć, płynąć i co, i żadnego lądu nie odkryjemy? A, coś się chyba pojawia. Albo i nie. Coś tu jest pod spodem chyba. Czy ja tu mogę jakoś zanurkować? A, super. Pytanie, ile mamy powietrza. Dobra. Dobra, zaraz musimy się wynurzyć. No i odkryliśmy nowy ląd tym samym. Zobaczymy, co to za wyspa. O, ktoś tu zjeżdża jakimś samochodem chyba. Upiorny las. Aż strach się bać. Latarnia. Grzyb. Kocioł. O, kocioł razy dwa. O, ho, ho. Co mi tu lata tutaj? Co? Ciekawostka, nagrobek. Idziemy dalej, są kościotrupy. Czyli jakiś tam ląd udało nam się odkryć. Pytanie, jak życie można sobie jeszcze uzupełnić? No i co? I to tyle tej wyspy? Rozczarowana jestem. Dobra, płyniemy dalej. Zobaczymy, gdzie tym razem dopłyniemy. Natomiast no, graficznie oczywiście nie powala, jak to zresztą wszystkie gry Lego. One są dosyć tak skromnie zrobione. No, żeby jeszcze była jakaś ciekawa fabuła, to w ogóle byłoby super. O, las deszczowy, no proszę. Coś tutaj może pod wodą odkryjemy ciekawego. Wynoszmy się. A, nie ma żadnego lądu? To nurkujemy dalej.
Dzieciom generalnie ten tytuł może przypaść do gustu, no bo <clears throat> faktycznie nie ma tutaj żadnej jakiejś określonej fabuły. Możemy robić co chcemy, zbudować chyba też co chcemy. Może po prostu muszę się bardziej wciągnąć w ten tytuł. No, zobaczymy. Póki co nie ma żadnej łódki, więc jestem mocno rozczarowana. Bo ja bym chciała jakiś ląd odkryć. Tu chyba coś się zaczyna. Albo i też nie. No słuchajcie, bez jaj. Ileż można pod wodą płynąć? No nic, wynurzymy się. I moi drodzy, chyba na dzisiaj będziemy kończyć nasze odkrywanie. O, tam jest jakieś światło. A światło co zwiastuje? Jakąś wysepkę. Jest! I mamy wielbłąda, słuchajcie. Tada! No super. Tam już widzę, że jest jakiś kolejny ląd, więc zakończymy na tej małej wysepce. I co? <clears throat> I będziemy kontynuować w kolejnym odcinku, gdzie będziemy zwiedzać świat Lego Words. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze ciekawego się pojawi, czy też nie. Może uda nam się coś ciekawego zbudować. Jeżeli Wam się podoba, to łapka w górę. Może tytuł nie jest szczególnie powalający i nie ma dużej akcji, ale wydaje mi się, że warto czasami wszystkie gry wybadać, tym bardziej, że jest to całkiem fajny tytuł dla dzieci. Także dzięki wielkie i zapraszam na kolejny odcinek Babskiego Gamingu. Cześć!